Ruchy feministyczne. Jest to jedna z przyczyn, dla których mamy do czynienia z licznymi patologiami. To jest naturalne, że kobieta zajmuje się dziećmi. To nie jest powołanie wyłącznie religijne, to jest powołanie wynikające z prawa naturalnego. Pojawił się szokujący postulat kobiety wyzwolonej seksualnie. Ruchy feministyczne bardzo skutecznie zadbały o to, żeby kobietę wyciągnąć z jej naturalnego środowiska, ze wzrostem chorób psychicznych jak depresja wśród młodzieży. Za to wszystko odpowiedzialne są ruchy feministyczne. Cześć, ja jestem Natalia, a to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam w bardzo ogólny sposób i mam nadzieję, że skrótowy, to dlaczego kobieta nie powinna nosić spodni, a dlaczego powinna nosić spódnicę. Jest to temat, na który czekało y, wiele osób, zwłaszcza wydaje mi się, że kobiet, które oglądają nasz kanał na stałe i y, właśnie się tego odcinka doczekaliście. Ale zanim zacznę, to oczywiście zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału i do kliknięcia przycisku z dzwoneczkiem, bo dzięki temu będziecie otrzymywać powiadomienia o wszystkich filmach, jakie tutaj zamieszczamy. No i zachęcam też do wsparcia naszej działalności, która jest długotrwała i bardzo wieloaspektowa. To znaczy, że nasza działalność nie chcemy, aby zamykała się wyłącznie w kręceniu filmów na YouTube, ale poza tym mamy też dużo innych planów, ale do tego potrzebujemy wsparcia finansowego. Dlatego też zachęcam do wsparcia nas przez portal Patronite stałą wpłatą, bądź też yy, jednorazową wpłatą na Tipply, wybraną przez siebie wysokością bez podawania danych. I przechodząc już po części do tematu, a po części jeszcze nie przechodząc do tematu, yy, przedstawiam Wam książkę, która wyszła niedawno z wydawnictwa Rosa Mystica pod tytułem Godny strój. Autorką jest niejaka Colleen Hammond. I jest to książka bardzo przyjemna na temat niniejszy, o którym właśnie będziemy mówić w tym odcinku. Dowiecie się z niej, w jaki sposób kreowała się, kształtowała się moda kobieca na przestrzeni ostatnich wieków. Oczywiście nie jest to praca naukowa, ale bardziej taka luźna książeczka do poczytania sobie i dla kobiet, i dla mężczyzn w takim bardzo luźnym, osobistym stylu. Jest tam dużo osobistych przemyśleń autorki, ale też dużo ciekawych źródeł, czy to z nauki Kościoła, czy to też z różnych innych źródeł, więc myślę, że dla każdego będzie to książka interesująca. Tę książkę pod tytułem Godny strój będzie można wygrać też w rozdaniu, jakie zorganizuję niebawem na moim koncie na Instagramie. Dlatego też jeśli masz konto na Instagramie, zachęcam do tego, żebyś mnie zaobserwował. Tutaj wyświetla się nazwa do mojego konta, link jest też w opisie. Zakupić ją możecie przez sklep Fundacji Rosa Mystica, do którego linka zamieszczam nade mną i jest też w opisie filmu. Myślę, że wypadałoby zacząć od tego, że temat noszenia spodni przez kobiety jest tematem bardzo, bardzo szerokim, niesamowicie wieloaspektowym i nie da się go zamknąć w kilku prostych przemyśleniach. Należy do niego podejść od wielu stron, od strony społecznej, historycznej, teologicznej, jeśli chcielibyśmy oczywiście omówić go kompleksowo, co nie jest możliwe do zrobienia w jednym krótkim filmiku. Dlatego też mam nadzieję, że powstanie na ten temat na naszym kanale więcej odcinków, co również już w tym momencie planuję, ale w tym odcinku zajmiemy się tylko jedną z tych kwestii, bo zależy mi na tym, żeby ten temat przedstawić w sposób w miarę uporządkowany i <clears throat> przekazać tę wiedzę, która będzie dla Was po prostu pożyteczna. Zatem w tym odcinku przedstawię Wam tylko jeden, ale równocześnie najważniejszy i taki najbardziej fundamentalny powód, dla którego kobiety po prostu powinny odrzucić noszenie spodni. I oczywiście dotyczy to głównie kobiet związanych z tradycyjnym katolicyzmem, ale jest to przekaz kierowany nie tylko do tradycyjnych katoliczek, ale również do katoliczek niezwiązanych z tradycją, jak też nawet do kobiet w ogóle niezwiązanych z wiarą chrześcijańską, dlatego że ten temat noszenia spodni przez kobiety znacznie wykracza poza kwestie religijne. I na początku też wyjaśnię dwie takie, takie pierwsze kwestie, które też często spotyka się wśród katolików, a są to no po prostu powielanie, jest to powielanie popularnych błędów, które na początku trzeba wyjaśnić. Po pierwsze, powodem, dla którego katoliczki nie noszą spodni, nie jest znany starotestamentalny nakaz. W Starym Testamencie znajdujemy słowa: kobieta nie będzie nosiła ubioru mężczyzny, ani mężczyzna ubioru kobiety, gdyż każdy, kto tak postępuje, obrzydły jest dla Pana Boga swego. I zdarza się, że katoliczki korzystają z tego, nawet nie tylko katoliczki, też katolicy ogólnie, korzystają z tego fragmentu Pisma Świętego po to, żeby uargumentować ich sprzeciw wobec noszenia spodni przez kobiety. Jest to irracjonalne, dlatego że jest to fragment pochodzący ze Starego Testamentu, dotyczy zatem prawa Starego Przymierza. Stare Przymierze zostało już wypełnione z przyjściem na ziemię Chrystusa, z wypełnieniem ym, objawienia Bożego, z przyniesieniem cał- całości tego objawienia.
I od momentu przyjścia na świat Chrystusa i odkupienia rodzaju ludzkiego, stare prawo dla nas zdezaktualizowało się. Nas obowiązuje prawo Chrystusowe, nie prawo mojżeszowe. Taki drugi błąd, który również pojawia się wśród katolików, to jest irracjonalne odwoływanie się do przeszłości. I tutaj też trzeba podkreślić, że powód, dla którego powinniśmy odrzucać, odrzucić spodnie, to nie jest jakaś próba rekonstruowania jakiejś epoki historycznej. Spódnice dla nas, dla katoliczek, nie są kwestią jakiejś nostalgii za minionymi czasami. To nie ma całkowicie nic wspólnego z podejściem katolickim. Katolik ma świadomość społecznego postępu, ma świadomość tego, że czas cały czas płynie, że świat idzie do przodu. Katolik ma obowiązek być świadomym realiów, w jakich żyje, zatem musi również akceptować naturalny bieg historii. Katolik nie może podejmować próby rekonstruowania czegoś, co było w przeszłości, co w przeszłości narodziło się w jakiś sposób naturalnie, to nagle ta, taka osoba wzięłaby coś z przeszłości i u-, próbowała umieścić to w czasach obecnych. Byłoby to nienaturalne. Zatem tutaj również mylą się osoby, które próbują argumentować to, że katoliczki nie powinny nosić spodni, tym, że stare czasy były lepsze, że należy właśnie powracać do, do jakiejś przeszłości. Absolutnie tak nie jest. A robią tak niestety niektóre kobiety związane właśnie z katolicyzmem, przynajmniej w taki sposób to okazują, że ta, to ich przywiązanie do spódnic jest jakby obudowane taką nostalgią za czasami przeszłymi i jest to całkowicie niekatolickie i bardzo złe. Dlatego, że problem noszenia spodni przez kobiety dotyczy kwestii obiektywnej. Nie tego, że coś mi się podobało w przeszłości, więc ja sobie to przeniosę na czasy obecne. Tak nie jest, bo wówczas byłby to problem subiektywny, ale jest to problem obiektywny dotyczący realnego zjawiska społecznego, które można racjonalnie zdefiniować. I to właśnie w tym odcinku uczynię. Żeby odpowiedzieć sobie na postawione na samym początku pytanie, musimy zdać sobie sprawę, jak wyglądały ostatnie yy, wieki. Otóż w pewnym momencie historii pojawiły się tendencje zmierzające do rozstrojenia życia społeczeństw yy, takiego, jakie miało miejsce dotychczas. Te dążenia zaowocowały w przyszłych wiekach rozmaitymi patologiami. Dążenia te uderzały we właściwy porządek społeczny, w którym kobietom powierzano niezwykle odpowiedzialne zadanie Opieki nad dziećmi. I słusznie nam tutaj już podpowiada intuicja, że takim fundamentalnym problemem, o którym się ocieramy, jest kwestia rodziny. Rodzina jest podstawową komórką społeczną. Rodzina jest miejscem, w którym kształcą się przyszli obywatele. I jest to najbardziej fundamentalne środowisko, w którym to dziecko zaczyna funkcjonować. To właśnie w rodzinie dzieci poznają siebie samych, kształtują swoje jakby kręgosłupy moralne, kształtują swoje zainteresowania, kształtują swoje zdolności, kształtują swój sposób myślenia o, o świecie, kształtują swój sposób, sposób myślenia o całym społeczeństwie, wyrabiają w sobie poczucie odpowiedzialności za innych. Rodzina jest miejscem, które musi funkcjonować poprawnie, jeśli chcemy mieć do czynienia ze zdrowym wzrostem narodu. W normalnym, właściwym porządku społecznym każde, nawet największe odkrycie cywiliza- cywilizacyjne bierze swój początek w środowisku, którym jest rodzina. Każdy człowiek, żeby wzrastać zarówno fizycznie, to jest absolutna podstawa, ale również duchowo, moralnie, potrzebuje tej rodziny, potrzebuje tego, żeby ona funkcjonowała w sposób prawidłowy. A rodzina może funkcjonować w sposób prawidłowy wyłącznie wtedy, gdy wszystkie jej elementy prawidłowo działają. I jednym z tych elementów koniecznym do tego, żeby rodzina mogła funkcjonować prawidłowo, jest obecność w niej kobiety, która będzie ym, realizowała swoje podstawowe powołanie. I to nie jest powołanie wyłącznie religijne, to jest powołanie wynikające z prawa naturalnego. To jest naturalne, że kobieta zajmuje się dziećmi, że kobieta wykarmia je, że, że kobieta jest ze swoim dzieckiem od najmłodszych lat. I jest to naturalne, że do pewnego wieku to matka zajmuje główne miejsce, takie naczelne miejsce w życiu dziecka. Ojciec oczywiście cały czas jest obecny przy wychowaniu dziecka, ale dopiero gdy to dziecko podrośnie, on przejmuje ym, w sposób bardziej aktywny kierowanie jego wychowaniem. I w tym momencie, jeśli rodzina zostaje pozbawiona tak naprawdę jakiegokolwiek z elementów koniecznych do jej prawidłowego funkcjonowania, a w tym momencie mówimy o kobiecie, która jest absolutnie fundamentalnym elementem do prawidłowego funkcjonowania rodziny, mamy do czynienia z rozstrojeniem życia rodzinnego. A jeśli mamy do czynienia z rozstrojeniem życia rodzinnego, mamy do czynienia z rozstrojeniem życia społecznego całego narodu. I to jest właśnie to, co dzieje się od wielu wieków i w tym momencie mamy to już na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Ten rozstrój zapuścił korzenie już tak głęboko, że w dzisiejszych czasach Mamy do czynienia z tak licznymi i tak głęboko zakorzenionymi patologiami, że będzie to bardzo ciężko zwalczyć. Co nie zmienia faktu, że jest to możliwe. I te historyczne zjawiska, od których wyszłam na samym początku, bo tak jak powiedziałam, że pojawiły się w pewnym momencie historii dążenia do rozstrojenia rodziny, to są właśnie ruchy feministyczne. Ruchy feministyczne, które bardzo skutecznie zadbały o to, żeby kobietę wyciągnąć z jej naturalnego środowiska. Z jedynego tak naprawdę środowiska, co do prawa naturalnego, w którym ona może spełnić się w taki sposób, by jak najbardziej przysłużyć się narodowi. Bo to jest kolejna sprawa, że w dzisiejszych czasach, gdzie dominuje narracja liberalna, wszystkim dookoła ludziom jakby wychowanym we współczesnym, we współczesnych warunkach ym, społecznych, wydaje się, że człowiek żyje po to, żeby siebie realizować, żeby robić to, co jemu da jakąś, jakieś nieokreślone poczucie satysfakcji. Jest to nieprawda. Człowiek żyje po to, żeby służyć narodowi. Jeśli mówimy oczywiście o tej sferze doczesnej, bo jest jasne, że człowiek żyje po to, żeby służyć Bogu, ale ta służba Bogu realizuje się poprzez konkretne czyny życia doczesnego. I ta sytuacja w życiu doczesnym ma się właśnie w ten sposób, że człowiek, jeśli chce służyć Bogu, ma obowiązek służyć narodowi, ma obowiązek służyć bliźnim, wśród których jest on postawiony. I taką właśnie służbą, służbą fundamentalną narodowi jest służba kobiet, którą one wykonują dla wzmocnienia tego narodu, dla w ogóle zapewnienia jakiejkolwiek przyszłości temu narodowi. Bo niczym innym jak właśnie zapewnieniem przyszłości narodowi jest rodzenie i wychowywanie dzieci. Co dzieje się oczywiście również i w dzisiejszych czasach, bo dzieci rodzą się także i dzisiaj, choć mamy do czynienia z potwornym niżem demograficznym, to jest jedno, a druga sprawa to jest to, że jeśli dzieci się dziś rodzą, to często są one pozbawione tego środowiska, w którym powinny móc zdrowo funkcjonować. Często pozbawione, się, pozbawione są tych podstawowych warunków rodzinnych, jakie z prawa naturalnego powinny otrzymać. Jest to jedna z przyczyn, dla których mamy do czynienia z licznymi patologiami wśród y, dzieci, wśród młodzieży, ze wzrostem nawet chorób, choćby chorób psychicznych jak depresja. Za to wszystko odpowiedzialne są ruchy feministyczne, które zdekonstruowały środowisko rodzinne i spowodowały, że dzieci nie mają możliwości, żeby w zdrowym środowisku rodzinnym wzrastać. I tutaj dochodzimy do sedna problemu. Ruchy feministyczne odpowiedzialne za dekonstrukcję rodziny Posługiwały się licznymi narzędziami. I jednym z tych narzędzi, bardzo silnym zresztą, co wielu osobom może wydawać się ym, irracjonalne, ale tak było i tak jest y, po części nadal, jednym z tych narzędzi było upodobnienie zewnętrzne kobiet do mężczyzn. Oczywiście nie, nie było to, ta, tak jak mówię, na to trzeba patrzeć całościowo, na to trzeba patrzeć w całym kontekście wydarzeń historycznych. Ta historyczna zmiana, która dokonała się w stylu ubioru kobiet z spódnic na spodnie, to nie jest coś, co dotyczy wyłącznie jakichś tam nowych trendów modowych, które spadły z sufitu jakiejś projektantce mody. To była zmiana, za którą szła cała ideologia, cała bardzo potężna i daleko, dalekosiężna, o bardzo dalekim ym, zasięgu oddziaływania ideologia. Nie jest przypadkiem, że wśród osób, które jako pierwsze propagowały wśród kobiet noszenie spodni, znajdowały się właśnie przedstawicielki ruchów feministycznych. Bardzo znanym przykładem jest tutaj reforma wiktoriańska, która miała miejsce w dziewiętnastym wieku w krajach anglosaskich i tutaj nie bez przyczyny pojawiła się taka odpowiedź tych ruchów feministycznych na pewną patologię modową, jaka wyrosła w środowiskach anglosaskich. Bo trzeba wiedzieć, że środowiska anglosaskie są środowiskami ym, wyrosłymi na gruncie protestantyzmu, który, w których to faktycznie kobieta była uprzedmiotawiana, co jest absolutnie złe i w katolicyzmie nie ma to zupełnie miejsca i nigdy nie miało. Co innego, tak jak mówię, w środowiskach protestanckich, anglosaskich. I w tych środowiskach, gdzie kobieta była yy, uprzedmiotawiana, wyrosła moda bardzo patologiczna na noszenie bardzo ścisłych gorsetów, które yy, były atrakcyjne. Na ówczesne czasy było to atrakcyjne dla mężczyzn. I po drugie, była to moda bardzo również niezdrowa, no i po prostu idiotyczna, no bo kto chciałby chodzić w gorsecie, który no, przeszkadza w oddychaniu. Słynna scena z Piratów z Karaibów, jak, yy, nie pamiętam imienia głównej bohaterki, spada ona z muru i topi się, a kapitan Jack Sparrow ją ratuje. Oczywiście jest to, <laughs> podejrzewam, nieco przerysowane, ale nie zdziwiła, nie zdziwiłabym się, gdyby tak ścisłe gorsety faktycznie powodowały problemy z oddychaniem. I tę właśnie patologię modową feministki ówczesne bardzo inteligentnie wykorzystały dla y, swojej ideologii feministycznej, bo y, feministki, pierwsze feministki głosiły właśnie wyzwolenie kobiet od tych y, ścisłych gorsetów, co, umówmy się, samo w sobie byłoby dobre.
Uwolnienie kobiet z głupich gorsetów byłoby doskonałe. Ale nie jest to dobre w momencie, gdy za tym idzie cała, tak jak mówię, ideologia feministyczna. I tak właśnie było w dziewiętnastym wieku. Dlatego, że na walce z gorsetem wcale się nie skończyło. Za tym przyszło całe rozluźnienie w ubiorze. Przyszedł trend korzystania przez kobiety ze strojów sportowych. Za tym przyszła moda na niejakie bloomersy, które były pierwszym takim projektem pełnowartościowych spodni, z takich, jaki znamy z naszej perspektywy historycznej. Amelia Bloom zaprojektowała właśnie takie bloomery, tutaj wyświetlają się na, na ekranie, które miały być noszone przez przywódczynię amerykańskiego ruchu praw kobiet jako aktu buntu przeciwko ograniczeniom, jakie na ówczesne kobiety nakładało rzekome patriarchalne społeczeństwo. Bloomery zyskały nawet bardzo znamienną nazwę, nazwano je bowiem strojem wolności. Widzimy już tutaj właśnie bardzo wyraźny wpływ ideologii liberalnej, gdzie wolność samostanow- samookreślania się jednostki stoi ponad zasadami, które mają wyznawać wszyscy dla dobra ogółu. Pojawiły się również wówczas pierwsze aresztowania kobiet za noszenie stroju męskiego. Pojawił się pod koniec dziewiętnastego wieku ideał nowej kobiety, który już bardzo mocno przesunął te granice społecznej odpowiedzialności płci. Ideał nowej kobiety był już mocno związany z takimi bardzo, bardzo radykalnymi na ówczesne czasy prądami, bo pojawiła się propaganda za kobietą pracującą, za kobietą niezależną. Pojawiła się propaganda za nawet, co na ówczesne czasy dla wielu było szokiem ogromnym. Dla nas katolików oczywiście nie jest to normalne, ale mówię o współczesnym świecie, o współczesnym społeczeństwie. Dziś jest to coś normalnego. Pojawił się szokujący postulat kobiety wyzwolonej seksualnie, która może żyć jak chce, według własnych upodobań, niezależnie od jakichkolwiek norm moralnych, jeśli daje jej to satysfakcję seksualną. Jeśli daje jej to w ogóle satysfakcję z życia, tak? Kobieta może cieszyć się życiem na y, dowolny sposób, bo jako jednostka, ta liberalnie rozumiana jednostka ma do tego prawo. Dalej pojawiły się kombinezony, a potem już takie zwykłe spodnie, jakie znamy dzisiaj, które zostały spopularyzowane dość mocno w czasach wojny, a ostatecznie zapanowały nad całym światem w latach sześćdziesiątych, tam w sześćdziesiątym ósmym, oczywiście w czasie rewolucji kulturowej. Jeszcze wcześniej propagowały też noszenie spodni gwiazdy ameryka- amerykańskiego czy brytyjskiego show biznesu, jak Marlena Dietrich czy Audrey Hepburn.
Bardzo znane nazwiska na cały świat tak naprawdę. Dziś ze spodniami mamy do czynienia już praktycznie na całym świecie, nawet w tych kręg- zwłaszcza w tych kręgach, które należałoby nazwać ucywilizowanymi. Zatem noszenie spodni przez kobiety nie jest y, jakimś naturalnym wykwitem rozwoju kulturalnego, społecznego, modowego czy jakiegokolwiek. Jest to aberracja wynikła na fali ideologii wrogiej społeczeństwu, wrogiej Kościołowi, wrogiej prawu naturalnemu. Jest to aberracja, która narodziła się w ruchach feministycznych, które dążyły do zrównania odpowiedzialności społecznej kobiety i mężczyzny. Oczywiście noszenie spodni przez kobiety ma też swoje bardzo poważne konsekwencje moralne, dlatego że taka długotrwała zmiana ma też bardzo um, silny wpływ na kształtowanie się mentalności kobiet, na kształtowanie się ich y, jakby sfery wewnętrznej, tak, tej sfery ducha, ale o tym będę mówić w innych odcinkach. Tutaj chcę podkreślić właśnie sam ten jeden powód, który już jest wystarczającym, żeby każdy, komu zależy na zdrowym społeczeństwie, na zdrowych rodzinach, był, mógł odrzucić ten trend noszenia spodni przez kobiety. Jest nim to, że jest on nierozerwalnie związany z ruchem feministycznym, który zdekonstruował zarówno kobietę jako taką, jak też przyczynił się do zguby rodzin, która dziś zbiera yy, niestety tego bardzo przykre, gorzkie owoce. Tak jak mówię, temat nie jest jeszcze w tym momencie zamknięty, to jest tylko jeden, jeden aspekt omówiony bardzo ogólnie, yy, na którym bardzo mi zależało, żeby yy, katolicy mieli tę świadomość, że takim naczelnym powodem, dla którego odrzucamy spodnie, jest powód pochodzący ze sfery społecznej. I na ten moment ten odcinek zakończę i wszystkich, którzy się ze mną zgadzają, zachęcam do tego, żeby napisać w komentarzu kobiety noszą spódnice. O innych kwestiach, również związanych z duchowością, wstydliwością, skromnością w ubiorze, będę jeszcze opowiadać w innych odcinkach. Także zachęcam do śledzenia dalszej aktywności naszego kanału. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.